Witam Was serdecznie, słuchajcie, chciałem Was zaprosić na jesienne wycieczki konno po Riese. Pogoda no nie jest za fajna, ale nam pasuje, jest mgła, troszeczkę zimno. Jedziemy teraz właśnie na Kamyki do Czech, wracamy przez Rogowiec, wycieczka trwa około 6 godzin. Chętni, którzy będą chcieli, jeździmy już właśnie na drugą stronę. Jeździmy Soboń, Osówka, Włodarz, wycieczka trwa około 5-6 godzin, nawet do 10. Wyjeżdżamy z samego rana, wracamy wieczorem. Po drodze palimy sobie ogniska. Tak jak żeśmy kiedyś z Jackiem Wam pokazywali, że jaka jest przygoda właśnie z końmi. Teraz jest taka możliwość, że możemy cały czas to robić, przez cały rok. Konie jakie są, widzicie, to nie są jakieś takie popierdółki, jak tam pewien pan wypisywał, że jeździmy na nie koniach, bo stwierdził, że to nie są konie. Konie są jak najbardziej prawdziwe, także w każdym bądź razie każda wycieczka, którą organizujemy, jedziemy przez wszystkie miejsca Riese. Ostatnie rajd, jak można powiedzieć, 4 dni z siodła, zrobiliśmy prawie 220 km. Zbyszek teraz robi od poniedziałku rajd 480 km. To już jest dla bardzo wytrwałych, ale mówię, wszyscy ci, którzy są chętni właśnie na taką wycieczkę, nawet może być jedna, dwie osoby, kontaktować się ze mną, organizujemy wtedy taki wyjazd. Teraz jedziemy jeszcze po grupę z Arkadii, jedziemy w kilkanaście koni, także polecam gorąco właśnie takie zwiedzanie, nie na zasadzie przyjechać, nachlać się w jakimś ośrodku i siedzieć całymi dniami, tylko taka forma. Kilka dni spędzonych właśnie tu w górach nauczy Was tego, jak spędzać tutaj czas, jak zwiedzać te obiekty, jak poznawać właśnie kompleks Riese. Nie z samochodu, nie na zasadzie, że przejeżdżamy 3 obiekty w ciągu jednego dnia i twierdzimy, że poznaliśmy kompleks Riese. Teraz jest jesień, zieleń spada i możemy naprawdę bardzo dużo zobaczyć. Kilka osób, które teraz przyjechało, właśnie zaabsorbowane tą awanturą w internecie wokół mojej osoby, która się dzieje, są bardzo zadowolone, wracają tu następnym razem. Tu są pokoje hotelowe, można tak samo tu przenocować, także nie ma żadnych problemów z noclegami, tym się nie ma co przejmować. Teraz mamy do dyspozycji Arkadię, ośrodek pod Soboniem, Podkówkę. Poczekaj, stój, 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 już ci dam. Mamy ośrodek pod Soboniem, także jest miejsc, maksymalna grupa może być nawet 30 osób. Także na konie robimy duże grupy, wyjścia jesienne będą duże grupy. Teraz spotkanie, które teraz się odbywa i no w zasadzie cały tydzień będzie trwało. Jest kilkadziesiąt osób, później listopad, tak jak powiedziałem, 10, 13, ale tam już chyba miejsc nie ma. No i w połowie grudnia spotykamy się tu, a pod koniec listopada w Londynie. Piotrek przyjeżdża jutro, Anglicy jutro przyjeżdżają. Podam Wam termin spotkania londyńskiego i spotkanie będzie odbywało się w centrum Londynu. Już nie robimy tego w Grace, bo ostatnio właśnie dużo osób nie dojechało z powodu korków, jakie były na drogach. Także w samym centrum Londynu, prawdopodobnie przy albo dworcu, to już Piotrek miejsce załatwił. Także spotykamy się na pewno w Londynie.
No tak wygląda jesień w Riese. No szkoda, że słońca nie ma. Ale widoki, słuchajcie, są, no w ogóle widoki. Atmosfera, aura. Teraz jedziemy na Kamyki. Z Kamyków przejeżdżamy na Bartnicę, z Bartnicy na Czechy. Wracamy przez Rogowiec. Rogowca teraz nie widać, Arkadii też nie. Rafik ze swoją grupą idzie z drugiej strony. Hop, no jedziemy. Także teraz jest możliwość poznawania Riese z różnych opcji. Jeżeli ktoś był u mnie, chce poznać inną wersję Riese, zapraszam na spotkania z Rafim, Robsonem i Kingą. Także oni też teraz już oprowadzają grupy. Wczoraj się spotkali właśnie na Osówce, spotykamy się w różnych miejscach. Także polecam coś takiego, właśnie takie wyjścia terenowe i spotkanie grup właśnie w terenie. Nie gdzieś tam przy kuflu piwa, tylko w terenie. Jedna grupa przychodzi, druga. Także teraz ludźmi się wymienia, to znaczy ludźmi się wymieniamy, głupio to brzmi. Także każdy ma możliwość poznawania z różnej strony. Ja mam swoją wersję wydarzeń, Rafał ma swoją, Robson ma swoją. Także jest fajnie poznawanie tych wszystkich różnych opcji związanych właśnie z Riese. Ja mam tą swoją stronę, mój konik taki właśnie to jest ten okultyzm SS, hybrydyzacja, podziemia. Rafał z Robsonem bardziej już tak pragmatycznie podchodzą do sprawy, analizują cały czas, dociekają do tego, co tam było, potrafią siedzieć godzinami przy jakimś bunkrze i snuć jakieś tam nieopowieści, niedomysły, tylko starają się w sposób jakiś taki, no powiedzmy merytoryczny, wyjaśnić zagadkę właśnie Riese. Polecam. Dlaczego ich? No bo tak. <laughs> W każdym bądź razie podam wam stronę, że można się z Rafałem skontaktować. Właśnie nie mam teraz ich przewodnika, wydali przewodnik po Riese, wydał to Wincenty Jerzy Drużyński, napisali go Robert, Robson, Rafał i Kinga. No do tego jakbym o Krzyśku nie wspomniał, to bym był świnią. W każdym bądź razie, jak tylko dostanę go w ręce, na pewno wam go zaprezentuję, ale polecam ten przewodnik po Riese właśnie ich oczami. Możecie kupić w księgarniach, w Głuszycy w księgarni, w Książu, bądź wysyłkowo. Także gorąco, gorąco was do tego zachęcam. W każdym bądź razie jest nas coraz więcej, coraz więcej grup. Spotykamy się w różnych miejscach, tak jak powiedziałem. Oni cały czas urzędują u Jacka w Rzeczce. Ja teraz jestem pod Soboniem i w Arkadii. Teraz właśnie, jak już mówiłem, jadę do Londynu. Na pewno spotkamy się w Dunkierce. Chciałbym jeszcze, żebyśmy Dover jeszcze raz zaliczyli, pojechali do Steve'a i do Margaret. Zapraszali nas teraz bardzo gorąco. Także troszeczkę, troszeczkę tych wyjazdów będzie i tu jest właśnie taki prośba do ludzi z Anglii, żeby Nie wiem, jak słowa mi brakuje, żeby nikogo nie urazić, ale żeby nie być upierdliwym, bo kilkanaście osób po prostu mnie molestuje w sposób, no powiem taki straszny. No powiedziałem, kiedy będzie termin, to znaczy będzie termin, będzie spotkanie, ale w każdym bądź razie termin spotkania będzie podany teraz, jak tylko Piotrek jutro przyjedzie z Anglii, jutro odbieram ich z lotniska. No jeżeli ktoś nie wie, kto to jest Piotrek, to jest Riese London, także jutro, ewentualnie pojutrze będzie podany termin spotkania właśnie w Londynie. Sprawa kamyków i tych pól, na których jesteśmy. Okazuje się, że tu, gdzie my teraz jedziemy, była kopalnia. Pod nami są sztolnie. Teraz właśnie jedna z grup, z którymi tam współpracuję, pokazała właśnie mi mapy. Zresztą pamiętam, tutaj jeszcze za czasów PGR-owskich były budynki, były betonowe takie fundamenty, które zostały potem w latach 90. zniszczone. Jedziemy na kamyki, od strony obozu żeśmy wjechali. Jedziemy, wio, jedź. To jest bunkier na materiał wybuchowy. To właśnie chcę wam pokazać ten bunkier na materiały wybuchowe. Właśnie ten, który się tak rozsypuje, który tak został zaprojektowany. I to jest właśnie, byli teraz tutaj jacyś eksperci, którzy zajmują się bunkrologią. Właśnie powiedzieli, że ten cement i te zaprawy, które były, one były projektowane na kilkanaście, kilkadziesiąt lat i potem ten bunkier miał się rozsypać. Zasypywało się coś takiego i on potem pod ziemią zamieniał się w kupę szutru. Bardzo mało zaprawy ponoć do tego dawali, że takie schrony, gdzie materiały wybuchowe przetrzymywano, były lichej konstrukcji, że w razie detonacji on miał się rozlecieć na kawałki. Nie wiem do końca, nie rozumiem tego zagadnienia, ale w każdym bądź razie ten schron, który jest na Soboniu, ci ludzie obejrzeli, powiedzieli, że na pewno to nie jest schron na materiały wybuchowe. Także kilkanaście wersji, kilkadziesiąt teorii. Ale pięknie, jakie widoki, kolory, słuchajcie. Nie pozwalaj się jej zatrzymywać, jedź dalej. No jedziemy. Jedź. Także zobaczcie, jak to teraz wygląda właśnie jesienią. Także polecam, gorąco polecam i zachęcam do takiej formy rekreacji. Ostatnio tu na kamykach były ćwiczenia służb specjalnych. Tu ukłony w stronę Heńka. Uczestniczył w nich ze swoją łodzią motorową, desantową. No jedziemy, bo teraz mi się w wodzie położy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Hop. Hej. Jedziemy. Także jeszcze raz zapewniam was, że jazda konna to nie quad, to nie motocykl, to nie Land Rover. To są zupełnie inne doznania. Jedź. Do krawędzi jedziemy. O, no. Jedziemy, jedziemy.
Tak wyglądają kamyki z siodła jesienią. Za chwilę zjedziemy na dół. Prrr, stój, prrr. Stoimy. I znowuż kolejna historia, legenda dotycząca właśnie kamyków. Zasłyszana od mieszkańca Górnej Głuszycy do lata 45-47, ta słynna strzelanica właśnie wopowców z Werwolfem. Niektórzy teraz twierdzą, że z jakimiś polskimi rabusiami, którzy tu z Wrocławia przyjechali, podszywali się pod AK, czyli tak zwani żołnierze wyklęci tutaj na tym terenie. To jest opisywane w 1948 roku, że normalna bandytka tu przyjeżdżała właśnie szabrować na te tereny. Zakładali opaski AK i udawali armię podziemną, a normalnie byli zwykłymi bandziorami. Ho, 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 ho. Także takich przypadków było kilkadziesiąt, właśnie takie szabrowanie na Dolnym Śląsku, ale to nie tylko, to nie to, że owłaczam to żołnierzom wyklętym, tylko właśnie tym wszystkim pospolitym przestępcom, którzy się podszywali po prostu pod to. Także temat jest bardzo zawiły, temat jest bardzo złożony, jednak jest. O tym trzeba mówić, o tym też trzeba pisać. Jednak żołnierze wyklęci to nie mój temat, ja mam swoją bajkę. Tu ostatnio jak nocowali u góry, właśnie moi znajomi łowcy duchów sfilmowali znowuż te kule ognia, te, które tutaj były właśnie zarejestrowane w lipcu. Zgłosili to do jakiegoś tam, nie wiem, urzędu ufologicznego. Oczywiście wersja, że to był fotomontaż. My to, co widujemy, to jest nasze. To, co masa ludzi tutaj doznała, nikt nam tego po prostu nie zabierze.
Nie, a tu jeszcze tafla lodu jest.
Tak wyglądają kamyki jesienią od dołu. Ostatnio żeśmy tu jeszcze się kąpali, pływaliśmy sobie tu. No, a teraz już jest jesień, niedługo będzie zima i na pewno też tu będziemy przyjeżdżali konno. Ho, prrr.
No widzisz, ty i tak jesteś wysoka, to możesz nawet zostawić tam nogę.
No właśnie, przekroczyliśmy granicę polsko-czeską. W tym miejscu, zaraz po czeskiej stronie jest jeden z szybów prowadzący na naszą stronę. No i tu gdzieś właśnie w tej okolicy był szyb, kopalnia po polskiej stronie, który miał się łączyć z Czechami. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Macie jaka to jest męczarnia. Koniec wypoczęty, dopiero jedziemy niespełna półtorej godziny. Zatrzymaliśmy się na kamykach. No, zaraz trzeba będzie z koni ściąć i trzeba będzie je przeprowadzić, bo przed nami będzie jeszcze taki stromy, stromy podjazd. Także to nie chodzi o zajeżdżanie koni.
Ale właśnie, żeby i koń, i jeździec był z takiej wycieczki zadowolony. No jedziemy, jedziemy. Powiem wam, jest przepięknie, przecudnie, tego się nie da opisać. To trzeba po prostu przeżyć. Hej, hej. Za chwilę się spotykamy z Wierą i z Peterem, już czekają na nas po drugiej stronie. Rozpalimy sobie tam ognisko. No jedziemy, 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 koniku, jedziemy. No i może dzisiaj nowe opowieści będą, bo Wiera spotkała kilku Czechów właśnie, nawiązała kontakt z kilkoma starszymi Czechami, takimi po 80, którzy właśnie przyjeżdżali na polską stronę do pracy od 1942 roku i pracowali przy drążeniu sztolni właśnie za zakładami włókienniczymi. Także jeżeli to by się udało nagrać, na pewno przed kamerą nie wyrażą zgody na to, żeby opublikować ich wizerunek i ich nagrania, ale na pewno to opiszę. Osoby, które teraz są ze mną, będą miały możliwość wysłuchania takich opowieści. No jedziemy, dogoń grupę, no. Jedziemy. O. Hej. I właśnie nagrania z wczoraj. Chłopaki, jak byliśmy teraz w Tomaszowie, też nie wyrazili zgody, żeby to publikować w internecie. Puszczamy te nagrania, tak jak teraz pod Soboniem, czy w Arkadii. Po prostu jest zakaz fotografowania tego, filmowania. Każdy, kto jest na spotkaniu, ma możliwość obejrzenia takiego filmu, zapoznania się ze zdjęciami. Sorry, że teraz tak właśnie postępuję, no ale niestety pewna grupa oszołomów wszystko, co tylko da się nagrać, wszystko od razu negują, niszczą. Nie rozumiem ich postępowania, nie wiem, nie zrozumiem chyba ich nigdy. Ale w każdym bądź razie działamy, tak jak powiedziałem. Na Sylwestra, tak jak już mówiłem wcześniej, miejsc już nie ma. Także to wszystko się kręci. Ewentualnie Rafał, jak będzie robił ze swoją grupą Sylwestra, to też dam wam znać. I być może, że właśnie spotkamy się w nocy na Soboniu albo na Włodarzu, na szczycie o północy. Tak jak robiliśmy Sylwestra na Ślęży, tak samo teraz zrobimy Sylwestra sobie tu w kompleksie Riese. I będziemy takie spotkania organizowali teraz bardzo często. Tak jak już powiedziałem, rozdrobniłem się troszeczkę na inne tematy, za co was przepraszam. Wracam całkowicie teraz tylko i wyłącznie do tematu Riese, inna rzeczywistość. Zupełna cisza, spokój, słuchajcie, mgła robi się coraz gęstsza.
To są stare słupki graniczne. One są teraz powyrywane, bo tu kiedyś przebiegała granica państwa. Teraz jak jedziemy, to jesteśmy raz w Czechach, raz w Polsce. I to jest właśnie ten najbardziej taki poszczerbiony fragment Polski i Czech. Także tak naprawdę idąc, jadąc tym szlakiem, w pewnych momentach nie wiemy, gdzie jesteśmy. Czy jesteśmy w Czechach, czy jesteśmy w Polsce. Tu swojego czasu, jak żeśmy za łebka przychodzili na jagody, na grzyby, w ogóle tu też my przychodzili też zbierać szpej po Niemcach, bo tutaj do Bartnicy to już jest rzut beretem, to macie już czeski słupek graniczny po tamtej stronie. Teraz jesteśmy w Polsce, a za chwileczkę będziemy w Czechach. O, i teraz już jesteśmy w Czechach, bo tu już jest drugi słupek. I to jest takie fajne, właśnie fajne wrażenie. I tu była stanica WOP-u, jeszcze tu są pozostałości właśnie transzei, okopów. Tu na tym wzgórzu stacjonowali Rosjanie i Czesi. I Polacy też. I to jest Polska. I słuchajcie, tutaj jak stan wojenny wybuchł, tośmy przychodzili, żeśmy oglądali czołgi, które tu w lesie stały, jak armia bratnia chciała w Polsce nieść nam pomoc. Czesi aż się rwali za Zaolzie i inne numery, no i Rosjanie wiadomo, a NRD-owcy to w ogóle byli jako pierwsi. I przypuszczam, że gdyby nie stan wojenny w Polsce, to siły rozjemcze Układu Warszawskiego jakby wkroczyły do Polski, drugi Afganistan by był, a może jeszcze nawet gorszy scenariusz. Także to też jest historia sporna, o którą się toczy bardzo, bardzo dużo kłótni, wielkie kłótnie o to są. Ale w każdym bądź razie pamiętam to jako łepek, pamiętam pełno żołnierzy i czołgów. Od czeskiej strony, jak wyjedziemy zaraz na równinę, no nie wiem ile tych mogło stać, ale przeszło ze 100 wozów bojowych łącznie z czołgami stało tam w kotlinie, żeby tylko przejechać na naszą stronę. No i tutaj też jest, jakby ktoś z detektorem chciał połazić, masa sprzętu, tutaj można znaleźć bardzo dużo tarcz od Degtiariewa, amunicji Mosina porozrzucanej. Prawdopodobnie jak Rosjanie w 40, jedziemy. W 47 jak opuszczali te stanowiska, amunicję wyrzucili, zakopali, także. No i to jesteśmy niedaleko właśnie miejsca, gdzie ma znajdować się zakopana armata, działo, no, zrzutowisko po prostu sprzętu rosyjskiego. I to też ostatnio słyszałem, ma być największe odkrycie Riese. Ale przecudnie, po prostu brak słów, żeby opisać, jakie jest powietrze. Atmosfera jest cieplutko, słuchajcie, jest 14 stopni ciepła. Jest przepięknie. No, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O.
No i oczywiście pozdrowienia dla wszystkich tych, którzy to nie mogą być, ci, którzy z łóżka, z pozycji fotela inwalidzkiego, wózka inwalidzkiego oglądają moje programy. Gorące pozdrowienia. Jedną osobę właśnie, żeśmy ostatnio już tu z Wrocławia przywieźli. Także jeżeli się uda, będzie sponsor. Na pewno wybierzemy się do Ali Rożko, jeszcze do kilku innych osób. Na pewno przywiozę tu Piotrka z Gierłoży, chociaż raz już tutaj był. Także to, o, jesteśmy na szczycie i jesteśmy już w Czechach. Także te osoby, na przykład ostatnio też ktoś napisał, że nie ma pieniędzy, także w każdym bądź razie to nie jest przeszkoda. Wystarczy chcieć, a chcieć to znaczy móc. Także nie ma najmniejszego problemu, tak jak powiedziałem. Kto przyjedzie, nikogo nie wyganiamy. Także zawsze miejsce dla kogoś się znajdzie. Chciałem wam pokazać piękną panoramę, no ale na słowo musicie mi <laughs> uwierzyć, że tam z drugiej strony za mgłą jest przepiękny widok. No już jesteśmy w Czechach, prawie 8 km od granicy. No i tu poniżej są właśnie takie betonowe wypłaszczenia, takie jak na Gontowej, takie jakieś betonowe platformy. Jest taki wielki betonowy krąg, tam dzisiaj nie dojedziemy, ale innym razem na pewno zrobimy sobie taką wycieczkę. Niech jeszcze bardziej liście pospadają, tak właśnie planujemy 15 listopada ze Zbyszkiem i grupa. Właśnie chcemy taką konną galopadę tu zrobić dookoła po tych wszystkich miejscach związanych właśnie z Riese, żebyście też mieli wgląd w czeską stronę, że po czeskiej stronie dokładnie prowadzono takie same prace jak po naszej stronie, a nawet bardziej zaawansowane, czego przykładem jest podziemna fabryka czołgów.